I paid my dues time after time.
Gra start zamknie Kennetha Bjerre, a Jarek po dłużej zrobi swoje, wyjedzie na prowadzenie, którego nie odda do mety. Wyższy czas, żeby z czwartego wygrał Jarosław Hampel.
A czemuż by nie? A czemuż by nie? Czekamy, Jarek, zaciskamy kciuki. Yy, precyzyjne przygotowanie, kolejny jeszcze rzut oka, jak tam koło jest zaparte na końcu tego otworu w ziemi. No i wielki finał, Bjerre i Fundinov, Jonsson, Hampel, świetnie, świetnie jedzie Jarek. No i co teraz zrobi? Dobra prędkość, teraz pojedzie naokoło, yy, zaatakuje tam A J'a. Czyżby A J drugi raz? Hampel! Hampel, ale teraz do krawężnika, do krawężnika! On jeszcze powtórzy taką piorunującą akcję, on jeszcze tego A J'a nam tutaj przywiezie za plecami. Ach, wyjechał A J do płotu, ale Jarek się nie poddaje. Jarek jeszcze go zaatakuje. Andreas Jonsson, on już tutaj triumfował w dwa tysiące szóstym roku, ale dzisiaj jest w poważnych opałach. On jeszcze będzie y, za chwilę w tarapatach. Hampel siedzi mu na kole. No i teraz nie może Jonsson popełnić najmniejszego błędu. Jak czujny, jak y, twardy będzie tutaj Jarosław Hampel. Y, jedzie teraz śladem, gdzie wiedzie. Ach, troszeczkę chyba zabrakło pomysłu, ale teraz jeszcze piorunujący atak Hampela na ostatnim wirażu. Duża, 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 duża! Szaleństwo! Hampel! Co zrobił na tym ostatnim wirażu? Szaleństwo przed telewizorami! No i smutne miny szwedzkich kibiców. No i Andreas Jonsson pognębiony, ze spuszczoną głową wraca teraz.
To co mówiłem, to co mówiłem, tak?
Coś niesamowitego, Jarosław Hampel! Ja już tracę czystego małego chłopaka głos, ale warto było wydobyć z siebie tyle ze swojego gardła, tyle siły. Jarosław Hampel zwycięża w drugim turnieju w swojej karierze. To, co powiedziałeś, pora odczarować żółte pole. No i Hampel zrobił to w sposób niewiarygodny. To jest w tej chwili taki kozak, taki walczak, że no ręce same składają się do oklasków.
Składają się do braw, brawo, brawo.
Piękny, piękny sukces.
To, to co mówiłem, znakomity pierwszy łuk. Napędzał się troszeczkę, nie zostawił mu Andreas miejsca, żeby wszedł pod niego na drugim łuku. Odczekał, zaatakował na ostatnim łuku, gdzie większość kibiców, powiedzmy, straciła już jakąkolwiek nadzieję, że coś w tym biegu będzie zmienione. Znakomity atak na kresce, pół koła przed, przed Andreasem. No piękny bieg.